Hello my friends! Dzisiaj robimy nagrywkę z hotelu Titanic Resort and Aquapark. W zeszłym roku byliśmy w pięciogwiazdkowcu, wydaliśmy troszkę więcej, w tym roku są cztery gwiazdki, więc jak widzicie, bieda. Po raz drugi jesteśmy w Hurghadzie, tym razem w hotelu Titanic Resort and Aquapark. Tak wygląda wejście do hotelu. Parking. I idziemy do środka. Jak widzicie, hotel bryłą delikatnie przypomina Titanica, jest stylizowany na statek. Wygląda przeciętnie. Nie robi kosmicznego wrażenia, jedynie kształt budynku, ale poza tym wygląda zupełnie normalnie. Tu widzicie jeepy, ktoś chyba się wybiera na wycieczkę, na pustynię, a ja wbijam do środka, żeby wam wszystko pokazać. Na wejściu wita nas ochrona. Jest tu bramka, która praktycznie zawsze piszczy, ale nikt nigdy nie robi żadnej kontroli. Przynajmniej ja nie widziałem. Tutaj po schodach wbijamy do naszego pokoju, który jest na pierwszym piętrze, niebezpiecznie blisko baru. Bar, o którym mówiłem. <laughs> Jak widzicie, wszyscy są uprzejmi, wszystko jest bardzo miło. Tu jest miejsce, gdzie się rezerwuje restaurację à la carte z tyłu. Tu jest pokój rozrywek. Wszystko tu jest dodatkowo płatne, co uważam za skandal. Bo na przykład piłkarzyki, ping-pong czy, czy bilard to naprawdę jest moim zdaniem lekka przesada. Są też dwie konsole, jakieś stare PlayStation i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Nie wiem jak dla Was, dla mnie totalny niewypał. Jak widzicie, nikogo tu nie ma. Czasami wieczorami ktoś podejdzie na chwilę, ale kolejek raczej nie zobaczycie. Tutaj można kupić wycieczkę jakąś fakultatywną, ale są rzecz jasna droższe niż znajdziecie w internecie. Mamy kilka sklepików z pamiątkami, z zegarkami, z ciuchami, z kremami, koszulkami piłkarskimi, torebki. Wszystko to raczej podróbki. W zasadzie na pewno. Ceny dużo wyższe niż na bazarze albo w sklepikach na zewnątrz, więc jak nie musicie, to serdecznie nie polecam. My zakupy robiliśmy poza hotelem i było dużo taniej. Tutaj w hotelu można się targować, ale naprawdę niewiele. O, tu jeszcze jakiś artysta działa i ze zdjęć rysuje obrazki.
Więc na zakupy najlepiej albo do centrum handlowego, albo do sklepów poza hotelem, tudzież jakieś większe targowisko. A teraz zrobię spacer po restauracji głównej. Właśnie zaczął się obiad. Jak widzicie, miejsca jest sporo, nie ma problemu ze stolikiem, nigdy nie czekaliśmy. Kolejki bywają jedynie w miejscach, gdzie kucharze przygotowują coś na świeżo. Jakieś makarony, rano omlety, jajka sadzone i tym podobne rzeczy. Czasami pizzę. I wtedy bywa, że jest kolejka. Właśnie trafiliśmy na dzień z pizzą. Już chyba drugi albo trzeci raz w tygodniu. Ale na jedzonku skupimy się w kolejnych materiałach. Teraz robimy spacer po hotelu, żeby wam wszystko pokazać. I nie będziemy tracić czasu na szczegóły. Wychodzimy z restauracji. Tu jest grill, który do, do obiadu i kolacji zawsze coś przygotowuje. Mamy basen rekreacyjny. Jeden z wielu. To jest przejście, więc on jest oddzielony od kolejnego. W jednym z tych basenów odbywała się piana party, ale były też dmuchańce i takie dmuchane zabawki do, do zabawy w wodzie. To chyba była najfajniejsza atrakcja ze wszystkich, jakie tutaj mieliśmy na zewnątrz. Oczywiście są też animacje, jak w każdym hotelu w Egipcie, ale nie, nie byłem nimi jakoś szczególnie zachwycony. Są ok, ale bez przesady. Tu mamy jeszcze, o zobaczcie za mną, miejsce, gdzie można kupić świeży soczek wyciskany. On jest dodatkowo płatny. W tej chwili przechodzimy koło, e, koło rzeczki, którą można popływać na pontonie. E, są podane godziny, kiedy to działa. Centrum wydawania ręczników. Kolejny basen rekreacyjny. E, koło tego basenu jest bar, który jest otwarty z dwóch stron. Można do niego podejść od zewnątrz, kiedy wieczorem odbywają się animacje, ale można też podpłynąć, co chętnie czyniliśmy w trakcie naszego pobytu. Tu mamy kolejny bar przy basenie. Dalej jest spa.
A ten żółty budyneczek to miejsce, gdzie mogą bawić się dzieci. Zaraz tu wejdziemy, jeżeli będzie otwarte. Poprzednio jak przechodziłem, było tu zebranie animatorów. Teraz jest zamknięte, więc pewnie są wyznaczone jakieś konkretne godziny, kiedy to wszystko działa, kiedy ktoś tam się dziećmi zajmuje. Dwie trampolinki średniej jakości. Idziemy teraz koło strefy basenów dla dzieci. Jest całkiem fajna. Może niektóre kolory już trochę wyblakły, ale jest naprawdę atrakcyjna, jest dużo fajnych zjeżdżalni. Spędziliśmy tu z Marcelem dużo czasu, bawił się świetnie. Z drugiej strony jest basenik rekreacyjny, tam można pograć w siatkówkę i piłkę wodną. I tutaj też są jakieś animacje, raz po raz animatorzy sobie tańczą, zapraszają do zabawy. O, zobaczcie, jakie mamy warunki atmosferyczne. Chociaż szczerze mówiąc, wydaje mi się, że te tabliczki nie są w ogóle wymieniane i codziennie jest ta sama temperatura, więc jakoś bym się szczególnie do tego nie przywiązywał. Dochodzimy do miejsca, gdzie są zjeżdżalnie, ale już zdecydowanie dla dorosłych. W tej chwili są wyłączone, ponieważ jest pora obiadowa. Tu jest przebieralnia. Leżaków, jak widzicie, jest dużo. Nie ma potrzeby wstawać o szóstej rano, żeby jakikolwiek zająć. Można podejść do ratownika i on się tym zajmie, jeżeli już naprawdę nie możecie znaleźć. Więcej zjeżdżalni zobaczycie w recenzji hotelu. Tam wam pokażę z bliska, jak to wygląda. Kilka razy zjechaliśmy z różnych, nie ze wszystkich, ale z większości, więc tam to wszystko zobaczycie. Tutaj jest sztuczna fala, odpalana co godzinę na dwadzieścia minut. Zjeżdżalnie, jest ich naprawdę dużo. Chociaż nie wszystkie działają, dwie są wyłączone. Opowiem o tym w kolejnym materiale. Tu są bary basenowe. Tu jest fajna zjeżdżalnia z takim dużym pontonikiem rodzinnym. Marcel jest za mały, więc poprawna mama zjechała ze mną z kilku, ale tu się jeszcze nie wbiliśmy. Może zdążymy, nie wiem, czy dwie osoby mogą zjeżdżać, bo pontony są na kilka osób, ale sprawdzimy i się okaże. A tu jest ostatnia zjeżdżalnia z tych dużych. Tu już zjeżdżaliśmy, całkiem przyjemna, daje radę. Można pojedynczo, można podwójnie. Tutaj są toalety przy basenach, też jedne z kilku.
Sklepiki z ciuchami, duperelkami, sokami, yy, rzeczami na basen, pamiątkami, tradycyjne egipskie yy, kosmetyki, pamiątki, perfumy i wbijamy do strefy restauracji. Restauracja à la carte. Jest ich pięć, chociaż na pierwszy rzut oka wydaje się, że cztery, bo jedna jest w środku kolejnej. W chińskiej restauracji jest yy, knajpka Tapaniaki, a na zewnątrz restauracja mongolska i za mną włoska. A wcześniej było jeszcze Jupuk, ale to wam wszystko dopiero w kolejnym filmie. Tu jest zjeżdżalnia, bardzo duża, rzadko kto z niej zjeżdża. Czasami są problemy z dokończeniem przejażdżki, bo ta ostatnia górka jest chyba źle obliczona i widziałem, jak tam mm, ludzie utknęli i nie mogli się wydostać. Jest drabinka od zewnątrz, więc nie jest to duży problem, ale, ale coś tam chyba poszło nie tak. I zobaczycie sobie, zobaczycie sobie miejsce, gdzie są animacje. Tych miejsc jest kilka. Jedno wam pokazywałem przy basenie, tam są jakieś tańce i, i takie tam drobiazgi. A w tej chwili wchodzimy do Admiral Dance Club. I tutaj codziennie wieczorem, jeżeli nie ma jakichś specjalnych wydarzeń, odbywają się animacje. O, po drodze jeszcze macie leniwą rzeczkę. Tutaj też płynęliśmy, więcej nagrań z tego wrzucimy oczywiście w recenzji. Ona będzie pewnie dłuższa, a myślę, że nawet bardzo długa, bo materiału uzbierało się sporo. Tutaj mamy bar. To jest ten wodny bar, tylko od drugiej strony. Można podejść z tej strony, można podejść z tamtej strony, a w zasadzie podpłynąć. W tej chwili jest tu puściutko, ale wieczorem to miejsce tętni życiem. Jest tu dużo ludzi. Zależnie też od tego, co się dzieje. Bardzo mało było na przykład na karaoke. Ale już na wyborach Miss Hotelu było dużo. Wydaje mi się, że wygrała Polka, bo miała największe oklaski, ale nie siedzieliśmy do końca, więc nie wiemy. Jak są jakieś tańce, muzyka, zabawa też jest sporo. O, tutaj spędziliśmy trochę czasu, bo tego jeszcze w hotelu nie widziałem. Tu jest miejsce, gdzie można sport oglądać na żywo na dużym telebimie. Aktualnie odbywają się Mistrzostwa Europy Kobiet, jeśli się nie mylę. Oglądaliśmy jeden mecz, ale także jakieś mecze drużyn U dwadzieścia jeden w męskim wydaniu, które też oglądaliśmy. Jakiś boksik, tenis. I tak to wygląda.
Kierujemy się do spa. Jeszcze tam nie byliśmy. Spa jest oczywiście dodatkowo płatne, ale jakoś nam szczególnie nie zależało. To jest sam budynek hotelu. Jest dosyć duży i jeszcze ma osobne budyneczki. A tutaj jest spa i siłka. A, i plac zabaw. Ale nie byliśmy, bo on jest cały czas na słońcu i tutaj się w zasadzie nikt nigdy nie bawi. Jeszcze chyba nie widziałem dziecka, które by tu zjeżdżało. Yy, przyjemniej jest chyba w wodzie niż na nagrzanym plastiku. Hello. Dobra, udało się. Jak widzicie, tłumów nie ma. Wszyscy wolą się ruszać na słońcu i w wodzie. No ale jest siłka, można skorzystać. Myślę, że wieczorami pewnie będzie, będzie tu więcej ludzi. Znaczy, że ktoś w ogóle będzie. A w tej chwili, a w tej chwili, jak widać, puściutko. Wbiłem właśnie po schodach takiej półotwartej klatki na najwyższy możliwy punkcik, żeby pokazać Wam, jak wygląda teren basenowy z góry. Przyznacie, że robi wrażenie. Okolica już trochę mniejsze, ale sam basen jest wielki, zjeżdżalni jest pełno, strefa dla dzieci jest atrakcyjna, baseny rekreacyjne też duże, jest ich kilka. Nie wszystkie widzicie, bo są po prawej stronie, tam gdzie mówiłem, że była piana party. Więc nie wszystko będzie widać, ale widać sporo. Schodzimy dalej. Tu jest okolica poza terenem hotelu. Przyznacie, że widoki ciekawe. Serwis sprzątający właśnie prężnie działa i pakuje się do pokojów, żeby posprzątać. Jak się wywiesi karteczkę, to oczywiście nie będą przeszkadzać, więc jak nie chcecie, to was nie obudzą. Tu jeszcze pięterko niżej. I tak się prezentuje aquapark i plac zabaw dla dzieciaków. Jestem ciekaw, jak wam się spodobało. Jakie jest wasze pierwsze wrażenie? Ja o swoim opowiem w recenzji. Powoli będę kończył. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapacza i subacza. W najbliższym czasie wleci recenzja. Tam zobaczycie naprawdę dużo więcej szczegółów. Powiem wam też, czy yy, uważam, że opłaca się przyjechać do czterogwiazdkowego hotelu w Egipcie. Oczywiście hotel hotelowi nierówny, ale na podstawie tego, co tu widzieliśmy, opowiem wam, jakie jest nasze zdanie w tym temacie. Tymczasem do zobaczenia, żegnam się. Pa!